Siemaneczko, witam Was na drugim update'cie z naszego kolorowego update'u. Słuchajcie, mam dla Was dzisiaj kilka fajnych niespodzianek. Otworzymy sobie jeden redeem code, który zobaczycie już za chwilę na tym koncie jako pierwszy raz, ale to też dosłownie za chwilkę, także zostańcie koniecznie ze mną. I słuchajcie, co najważniejsze, nasz klan, część osób tutaj gra, poświęca się, część na razie nie. Więc zbieramy ludzi, żebyśmy mieli full 75 osób w klanie i potem będziemy wrzucać nieaktywnych. Ja po każdym konkursie, słuchajcie, robię sobie zdjęcia tych, którzy nic nie robią. No i takie powiedzmy 2-3 minusiki, gdzie nic nie robicie i niestety będziemy musieli was usuwać. Także jeżeli chcecie dojść do klanu, koniecznie dawajcie znać, piszcie w komentarzu swoją nazwę i będę was na razie wszystkich zapraszał bez żadnych większych wymagań. Później, jak już będziemy mieli full klan, będziemy robić no nieco wymagania, żeby tutaj coś razem zdziałać. Tak wyglądają moje huge na tym drugim koncie. Nie jest to główne konto, jest to konto numer 2. Zapraszam też oczywiście do znajomych. Jeżeli jesteście w klanie, to też wpadajcie do znajomych. Parę huge się udało nowych uzbierać. Nawet za topkę ostatnio też nam jeden wpadł. Teraz myślę, że też z topką też będziemy sobie powoli walczyć. Słuchajcie, jest konkurs oczywiście u mnie w klanie, będą przy każdym konkursie klanowym będą dodatkowe konkursy ode mnie dla Was organizowane dla tych, którzy najbardziej się starają. I teraz ten, kto w ciągu 3 dni jeszcze wyprzedzi mnie i będzie miał więcej gwiazdek ode mnie, to każdy z tych osób dostanie, słuchajcie, huge peta ode mnie, żeby Was troszkę tutaj no nakręcić do gry, do walki. No miałem parę tutaj miałem naszych gifcików jeszcze niewykorzystanych, więc o nie tutaj, sorry, bo bym źle wcisnął i byłaby kicha. Tutaj oczywiście oddajemy punkty do klanu, wrzucamy wszystkie punkty do klanu. Czy macie mniej, czy więcej, dawajcie naprawdę do klanu punkty. Dla mnie na razie celem numer 1 jest to, żeby na tym konkursie zrobić top 500. No troszkę wam poprzeczkę podbiłem, ale myślę, że jak mi nikt nie przegoni, to dla tych najlepszych coś tam się wymyśli, jakieś nagrody pocieszenia, może dla najlepszego huge'a. Zobaczymy, jak to będzie. 8K to jest na razie mój wynik, więc tutaj topka nam się zmieni, bo topka była nim dodałem, więc słuchajcie, dla nas jest to, oczywiście ten gift nie jest jakoś super warty, ale to będzie już pierwszy krok do tego, że robimy coś więcej w klanie, więc koniecznie wbijajcie. Szukam też oficerów aktywnych, szukam graczy aktywnych, działamy, słuchajcie, razem, ale to już za chwilę, może na razie na początek otworzymy sobie, zredeemujemy, słuchajcie, nasz kod. Otwieram to pierwszy raz na tym koncie, wszystkie kody zawsze robiliśmy na tym koncie i nie zawsze nam wypadało coś takiego super. Zobaczymy na tym koncie co i jak. I już za sekundkę, jak tylko wpiszę kod, słuchajcie, wracamy i lecimy, zobaczymy co i jak nam wypadnie. Ja wiem, co wypadnie, tylko pytanie w jakiej wersji, czy to będzie wersja zwykła, czy nie, ale to już się za sekundkę dowiem. Dobra, słuchajcie, mamy to, robimy tutaj oczywiście opening na zwykłym serwerze, zawsze robiłem to zawsze, słuchajcie, na serwerach typu trading plaża, żeby tam więcej ludzi było i w ogóle. Robimy teraz na standardowym serwerze, mamy, słuchajcie, Titanica, no niestety na tym koncie też nam poleciała zwykła wersja naszego ananasowego Titanica. Niestety nie jest on ani Rainbow, ani Shiny, ani już tym bardziej Rainbow Shiny. Tak on wygląda, słuchajcie, no 700 Exist w wersji podstawowej, nasz ma numer 735, 8,04 biliona niby taka jego wartość jest tutaj. Jaka jest naprawdę, to tego dokładnie nie wiem, to sobie na pewno sprawdzimy. Dostaliśmy oczywiście naszą budkę, dostaliśmy naszego hoverboarda za pierwszy zredeemowany kod. Myślę, że ściągniemy sobie jakiegoś huge'a, tutaj jakiegoś zwykłego golda, wrzucimy sobie, słuchajcie, naszego ananaska, żeby nam tutaj trochę więcej pomagał. Tak, czekajcie, tylko kłódkę z niego zdejmiemy, żeby w razie czego na jakieś trady, nie trady, można było go sprawdzić. Także będziemy mieli teraz oprócz tego jeszcze Titanica, będzie nam tutaj trochę lepiej dawał, chodź tu na chwilę do nas, zaraz zobaczymy, jak on dokładnie wygląda. Nie jest taki zły, myślałem, że trochę gorszy będzie, nawet dosyć fajnie wygląda, możemy sobie oczywiście na nim siedzieć. Standardowo oczywiście między oczami siadamy. Dobra, słuchajcie, także tak to wygląda odnośnie naszego ananasa. Niech on teraz nam tutaj zdobywa jak najwięcej. Myślę, że dzięki temu będzie nam tutaj trochę mocniej hitował, wszystko bardziej rozwalał. Pierwszy zredeemowany kod na tym koncie. Cieszę się bardzo. Szkoda, że nie wypadła żadna inna wersja, tylko podstawowa, ale w końcu mamy to. Także pamiętajcie, zobaczcie, już nam podskoczyło dokładnie 70 miejsc, więc tak naprawdę wszyscy, którzy macie mniej punktów, więcej punktów albo prawie wcale, wbijajcie ile wlezie, próbujemy w 3 dni dobić top 500, jest to spokojnie do zrobienia. Dawajcie, bo mamy jeszcze naprawdę 27 miejsc, 27 osób więcej i byłoby dobrze. Ta klanowa walka, słuchajcie, robimy top 500 koniecznie, w następnej robimy co najmniej top 100, przy kolejnych staramy się robić top 50 i więcej. Jak widzicie, jest bardzo duża różnica między top 1 a top 100, więc można to naprawdę zrobić, tylko potrzebujemy naprawdę aktywnych graczy. Oczywiście jak Wam się wszystko podobało, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, bądźcie na bieżąco, wpadajcie na Discorda, dla każdego klanowicza będą zawsze jakieś specjalne konkursy przy każdej wojnie klanowej i nie tylko, więc warto brać udział, nawet jeżeli nie wygracie, to dla tych, którzy cokolwiek będą robić, będą jakieś konkursy na pewno z fajnymi nagrodami. Co do tego update'a, oczywiście niewiele się tutaj zmieniło. Mamy dalej walkę na kolory, mamy na tą chwilę blue, więc zdobywamy po 5 aż naraz. Są bonusy po 15% do lepszego lub gorszego zdobywania rzeczy. W tym momencie Purple traci po 15%, więc tutaj Wytracają. Na razie Blue jest z fajną przewagą, ja jestem tutaj na tym koncie w Blue, ale widzę na drugim koncie też jestem w Blue, więc mamy tutaj podwójnie, zdobywamy najlepsze nagrody. Ten w ogóle Rainbow Pecik 4 biliony to jest mega, ten 500 milionów średnio w zależności od koloru. Także słuchajcie, mamy też minigierkę, która na tą chwilę jest nieaktywna, ona co pół godzinki aktywuje się, nie jest zbyt jakoś tam ciekawa, raz wziąłem udział, szczerze nie bardzo mi się chce biegać, latać po niej, bo wiele jakoś nie wnosi, super dużo czasu też nie mam. Dobra, także na tą chwilę ja zostaję z Titanikiem, zapraszam do klanu, bo jest nas naprawdę sporo. Tak wygląda update, no oczywiście nie jest on jakiś super bardzo rozwinięty, jajek nie mamy, mamy jakieś gifciki, możemy sobie, nie wiem, co najwyżej, słuchajcie, jakieś kilka giftów otworzyć, może otworzymy sobie te nowe graffiti gifty, one w ogóle kosztują po 90k tylko, więc może otworzymy sobie ich chociaż, nie wiem, z 8, zobaczyć, czy nam coś poleci, czy nie, chociaż raczej wątpię. One są dosyć tanie, zbieramy więcej innych giftów na jakiś mega duży opening. Myślę, że jajeczka też w końcu kupimy, bo dawno nie kupowaliśmy żadnych ekskluzywnych jajek, więc przydałoby się w końcu jakiegoś tutaj Titanica postarać się upolować. Słuchajcie, no giftów trochę mam, fakt, że te gifty strasznie, strasznie poleciały na cenie, strasznie tanieją, ale no troszkę ich tutaj mamy, jakby razem zliczyć to tam z 2-3 tysiące około będzie. Dobra, tak to słuchajcie, na razie wygląda. Ja lecę dalej zdobywać, zobaczymy co i jak. Wpadajcie do klanu koniecznie. No na tą chwilę niewiele mogę powiedzieć, więc update'cie. Jeżeli chcecie opening z ekskluzywnych jajeczek, dajcie koniecznie znać, to myślę, że sobie może na 100 sztuk teraz pozwolimy i spróbujemy sobie otworzyć. Troszkę tych gemów mam gdzieś tam upychane w tych huge'ach, bo mam ich więcej niż jako tako potrzebuję. Więc tak to na razie, słuchajcie, wygląda. Zapraszam Was na kolejny odcinek, tak jak mówiłem, na Discorda. Lecimy po więcej, wbijamy top 500 w klanie, a potem staramy się być jeszcze wyżej. Póki co, do następnego odcinka. Dzięki bardzo i cześć.